W przypadku egzaminu gimnazjalnego mamy duże zróżnicowanie w zależności od poziomu egzaminu. Egzamin podstawowy, który jest egzaminem dla uczniów, którzy uczyli się tylko w gimnazjum, wypada dość dobrze, ponieważ jest on bardzo łatwym egzaminem zawierającym wyłącznie pytania zamknięte. Natomiast egzamin rozszerzony, który jest egzaminem dla uczniów, którzy uczyli się w gimnazjum i w szkole podstawowej, który zawiera pytania otwarte, wypada już bardzo słabo, tylko czterdzieści kilka procent uczniów zdaje ten egzamin. Tak więc niestety ta, ten poziom znajomości po gimnazjum języka obcego jest bardzo słaby. Egzamin szóstoklasisty gołym okiem widać, że jest zbyt łatwy. Nie tylko dlatego, że średni wynik to jest siedemdziesiąt osiem procent, ale przede wszystkim dlatego, że najwięcej ocen to jest ocen bardzo dobrych, dziewięćdziesiąt, sto procent. To jest egzamin zdecydowanie za łatwy, nie ma klasycznego rozkładu krzywej Gaussa. Za prosty, wyłącznie pytania zamknięte, A B C do wyboru. Zdecydowanie za proste pytania, sprawdzające takie słowa jak na przykład znajomość słowa Automechaniker czy Theater. Tak, chyba nie trzeba znać niemieckiego, żeby zrozumieć, że Theater czy Theater to jest teatr, albo Automechaniker, że to jest mechanik y, samochodowy. Tak jest ułożony egzamin, żeby go dobrze uczniowie zdali, żeby mieli dobre samopoczucie. Natomiast te egzaminy niestety nie mobilizują do nauki, nie są motywatorem do nauki, a przede wszystkim egzamin taką funkcję powinien pełnić, żeby motywował do nauki, a później selekcjonował, mówił, no na przykład tego nie zdałeś, a tutaj nie ma, każdy zdaje ten egzamin i wyniki są bardzo dobre.